Co robił rosyjski wieloryb przy granicy NATO? Prawda szokuje. dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku norweskie wody terytorialne stały się miejscem odkrycia, które wywołało międzynarodową sensację i spekulacje o szpiegowskich operacjach prowadzonych przez Kreml. Grupa rybaków łowiących ryby w pobliżu niewielkiej wyspy Ingøya w regionie Finnmark na dalekiej północy Norwegii zauważyła coś, czego nigdy wcześniej nie widzieli podczas swoich wypraw na morze. Z chłodnych arktycznych wód wyłoniło się białe stworzenie, które natychmiast przykuło ich uwagę nietypowym zachowaniem. Był to wieloryb beluga, ssak morski znany ze swojej białej skóry i charakterystycznego kształtu głowy. Jednak to, co zaobserwowali rybacy, sprawiło, że ich serca zaczęły bić szybciej. Zwierzę nie zachowywało się jak dzika istota, wprost przeciwnie, podpływało niezwykle blisko ich łodzi rybackiej, jakby było przyzwyczajone do obecności ludzi i aktywnie jej poszukiwało. To była beluga, która zachowywała się jak oswojone zwierzę domowe, a nie mieszkaniec surowych arktycznych wód. Wyspa Ingøya rozciąga się na powierzchni niespełna osiemnastu kilometrów kwadratowych i znajduje się w regionie za kołem podbiegunowym, gdzie temperatura wody rzadko przekracza kilka stopni powyżej zera. To miejsce, gdzie natura jest bezlitosna, a warunki życia niezwykle trudne. Jednak tego dnia surowe piękno Arktyki stało się sceną dla czegoś znacznie bardziej intrygującego niż zwykła wyprawa rybacka. Wieloryb nie tylko podpływał do statku, ale wręcz ocierał się o jego burtę, wykonując powtarzające się ruchy, które wyraźnie sugerowały desperacką próbę pozbycia się czegoś, co mu przeszkadzało. Rybacy początkowo myśleli, że zwierzę może być ranne lub chore, ale gdy podpłynęli bliżej, dostrzegli coś absolutnie niewiarygodnego. Wokół środkowej części ciała belugi znajdowała się uprząż, wyraźnie stworzona przez człowieka. Nie była to żadna przypadkowa lina czy sieć rybacka, w której zwierzę mogło się zaplątać. To był profesjonalnie wykonany system pasów i klamer, który został zaprojektowany specjalnie po to, aby można go było założyć na wieloryba. Uprząż wydawała się być mocno przymocowana, a zwierzę najwyraźniej cierpiało z jej powodu lub przynajmniej odczuwało ogromny dyskomfort podczas pływania. Wieloryb podpływał do kolejnych łodzi, szukając pomocy, ocierając się o każdą napotkaną strukturę, jakby rozumiał, że tylko ludzie mogą mu pomóc. Jego zachowanie było tak oswojone i celowe, że rybacy natychmiast zrozumieli, iż mają do czynienia ze zwierzęciem, które było wcześniej szkolone przez człowieka. Jeden z rybaków, Joar Hesten, podjął decyzję, która miała zmienić bieg całej tej historii. Nie wahając się ani chwili, zdjął swoją kurtkę i skoczył do lodowatych wód Arktycznego Oceanu. Temperatura wody wynosiła zaledwie kilka stopni Celsjusza, co mogło być śmiertelnie niebezpieczne dla człowieka, jednak Hesten był zdeterminowany, aby pomóc zwierzęciu. Beluga nie stawiała żadnego oporu. Pozostała spokojnie w miejscu, pozwalając człowiekowi na zbliżenie się i manipulowanie przy uprzęży. To zachowanie tylko potwierdziło pierwotne podejrzenia, że wieloryb był wcześniej regularnie w kontakcie z ludźmi. Gdy Hesten zaczął rozpinać klamry, jego palce natrafiły na coś, co sprawiło, że zamarł.
Na jednej z metalowych klamer widniał wyraźny napis. Słowa wygrawerowane na sprzęcie brzmiały Equipment Sankt Petersburg. To odkrycie było jak uderzenie pioruna. Rybacy natychmiast zrozumieli, że nie mają do czynienia ze zwykłym wielorybem, który przypadkowo zaplątał się w ludzkie śmieci. To była beluga z rosyjskim sprzętem pływająca w norweskich wodach terytorialnych zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od granicy morskiej między Norwegią a Rosją. Uprząż została w końcu zdjęta, a zwierzę natychmiast zaczęło zachowywać się swobodniej, choć nadal pozostało w pobliżu łodzi. Rybacy dokładnie obejrzeli zdobyty przedmiot. Konstrukcja była profesjonalna, wykonana z wytrzymałych materiałów odpornych na działanie słonej wody i niskich temperatur. Na uprzęży znajdowało się kilka punktów montażowych, prawdopodobnie przystosowanych do mocowania kamery lub innego sprzętu elektronicznego. Był tam również metalowy hak, którego przeznaczenie pozostawało niejasne, ale który sugerował, że zwierzę było szkolone do wykonywania konkretnych zadań pod wodą. Historia natychmiast trafiła do norweskiej państwowej stacji telewizyjnej N R K, która opublikowała relację dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Media błyskawicznie podchwyciły temat, a sprawa stała się międzynarodową sensacją. Spekulacje rozchodziły się lotem błyskawicy. Czy Rosja wykorzystuje wieloryby do szpiegowania państw NATO? Czy to zwierzę uciekło z tajnego programu szkolenia ssaków morskich? A może była to prowokacja ze strony Kremla, próba testowania reakcji krajów zachodnich? Pytania mnożyły się z każdą godziną, a Moskwa zachowywała milczenie. Nikt nie zgłosił zaginięcia wieloryba. Nikt nie przyznał się do posiadania programu szkolenia belug do celów wojskowych. Norweski Dyrektoriat do Spraw Rybołówstwa opublikował zdjęcia uprzęży, pokazując światu dowody na jej rosyjskie pochodzenie. Wykorzystywanie niezwykle inteligentnych ssaków morskich do celów militarnych nie jest wynalazkiem dwudziestego pierwszego wieku. Historia tych programów sięga czasów zimnej wojny, kiedy to zarówno Stany Zjednoczone, jak i Związek Radziecki rozpoczęły intensywne badania nad możliwościami bojowego zastosowania delfinów, wielorybów i innych mieszkańców oceanicznych głębin. Amerykańska marynarka wojenna jako pierwsza dostrzegła ogromny potencjał drzemący w morskich ssakach i w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku uruchomiła tajny program szkolenia delfinów butlonos oraz lwów morskich u wybrzeży Kalifornii. Te zwierzęta okazały się posiadać zdolności, których żadna ludzka technologia tamtych czasów nie mogła odtworzyć. Delfiny dysponowały naturalnym sonarem o niesamowitej precyzji, pozwalającym na wykrywanie podwodnych min i innych zagrożeń z dokładnością przewyższającą najlepsze ówczesne urządzenia elektroniczne. Lwy morskie natomiast miały wyjątkowy wzrok, przystosowany do pracy w głębinach, gdzie światło słoneczne dociera w minimalnych ilościach. Zadania powierzone tym zwierzętom były niezwykle różnorodne i wymagały miesięcy intensywnego treningu. Delfiny zostały wyszkolone w wykrywaniu podwodnych min wroga, patrolowaniu portów oraz asystencie przy projektowaniu nowych okrętów podwodnych i systemów uzbrojenia. Ich naturalna zdolność do echolokacji pozwalała im na tworzenie trójwymiarowych map dna morskiego i obiektów podwodnych z precyzją, o której inżynierowie mogli tylko marzyć. Program okazał się tak skuteczny, że pozostał ściśle tajny przez wiele lat. Jednak wywiad radziecki nie spał. Gdy agenci K G B dowiedzieli się o zakresie zadań, które amerykańskie delfiny wykonywały w latach sześćdziesiątych, radzieckie Ministerstwo Obrony natychmiast podjęło decyzję o stworzeniu własnego programu.
Słowa te potwierdził później emerytowany pułkownik Wiktor Baranec, który osobiście był świadkiem radzieckiego programu i który powiedział, że Amerykanie jako pierwsi zajęli się tym tematem, ale gdy radziecki wywiad odkrył osiągnięcia programu, natychmiast podjęto działania. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Związek Radziecki oficjalnie otworzył swoją placówkę badawczą zajmującą się szkoleniem ssaków morskich. Obiekt został zlokalizowany w Kazaczej Zatoce, niedaleko Sewastopola na Krymie nad Morzem Czarnym. Program koncentrował się głównie na szkoleniu delfinów do zadań podobnych do tych, które wykonywały ich amerykańskie odpowiedniki. Jednak Rosjanie poszli dalej i eksperymentowali także z innymi gatunkami. Testowano nawet rekiny oraz ptaki morskie, choć z różnym skutkiem. Zarówno Amerykanie, jak i Rosjanie doszli do tego samego wniosku. Delfiny i lwy morskie były absolutnie najlepszym wyborem ze względu na kombinację inteligencji, możliwości fizycznych i zdolności do szkolenia. Po zakończeniu zimnej wojny wydawało się, że te programy odeszły do historii, pozostając jedynie ciekawostką z czasów geopolitycznego napięcia między supermocarstwami. Jednak przypadek wieloryba belugi u wybrzeży Norwegii sprawił, że cały świat ponownie zaczął się zastanawiać, czy Rosja kontynuuje te praktyki w dwudziestym pierwszym wieku. Belugi posiadają cechy, które czynią je idealnym narzędziem do operacji wojskowych w warunkach arktycznych.
Te względnie niewielkie wieloryby, choć znacznie większe od delfinów, są znane ze swojej łatwości w tresurze oraz przyjaznego usposobienia wobec ludzkich trenerów.
Dorosłe samce beług osiągają długość do pięciu i pół metra i mogą ważyć nawet tysiąc pięćset kilogramów. To rozmiary pozwalające im na dużą siłę fizyczną przy jednoczesnym zachowaniu zwinności niezbędnej do precyzyjnych zadań. Co najważniejsze, belugi są w pełni przystosowane do życia w Arktyce, łącznie z możliwością pływania pod pokrywą lodową, gdzie temperatura wody spada poniżej zera stopni Celsjusza. Ich gruba warstwa tłuszczu i unikalna fizjologia pozwalają im przetrwać w warunkach, które zabiłyby większość innych ssaków morskich w ciągu minut. Zdolności nurkowe bełg są absolutnie imponujące i przewyższają możliwości większości okrętów podwodnych. Wielokrotnie udokumentowano, że belugi potrafią bez problemu zanurzać się na głębokość ponad sześciuset metrów, a w co najmniej jednym odnotowanym przypadku beluga zanurzyła się na głębokość osiemset siedemdziesiąt metrów. To są głębokości, na których wiele nowoczesnych okrętów podwodnych osiąga swoje limity operacyjne, a które pozostają całkowicie niedostępne dla nurków w konwencjonalnym sprzęcie. Dodatkowo belugi potrafią pokonywać ogromne dystanse, pływając przez wiele godzin bez przerwy, co czyni je idealnym narzędziem do długotrwałych misji rozpoznawczych. Te wszystkie cechy sprawiły, że marynarka wojenna kraju, który uważa arktyczny krąg za swoją strefę wpływów, mogłaby być niezwykle zainteresowana reaktywowaniem programów szkolenia tych zwierząt. Potencjalne zastosowania militarne wytrenowanej belugi są bardzo szerokie i budzą niepokój ekspertów wojskowych państw NATO. Kamera przymocowana do uprzęży mogłaby umożliwiać prowadzenie podwodnego rozpoznania, lokalizowanie czujników akustycznych przeciwnika oraz wykrywanie min morskich. Zwierzę mogłoby również być wykorzystywane do inspekcji kadłubów statków w portach, sprawdzając, czy nie umieszczono na nich ładunków wybuchowych lub urządzeń podsłuchowych.
Metalowy hak znaleziony na uprzęży zabranej wielorybowi sugerował jeszcze inną możliwość. Być może beluga była szkolona do używania tego urządzenia w celu wydobywania obiektów z dna morskiego lub nawet do transportowania niewielkich ładunków. Możliwości były niemal nieograniczone, a fakt, że zwierzę pojawiło się w norweskich wodach terytorialnych, tylko podsycał spekulacje o prawdziwym celu jego misji. Wszystko to sprawiło, że międzynarodowa społeczność zaczęła zadawać fundamentalne pytanie. Czy Rosja faktycznie prowadzi współczesny program wojskowy z wykorzystaniem wielorybów belug i czy to zwierzę przypadkowo ujawniło istnienie tajnych operacji prowadzonych w wodach arktycznych?
Region arktyczny w ciągu ostatnich dwóch dekad stał się areną intensywnej rywalizacji geopolitycznej, która w wielu aspektach przypomina najgorsze czasy zimnej wojny. Odkrycie gigantycznych złóż ropy naftowej i gazu ziemnego pod dnem Oceanu Arktycznego całkowicie zmieniło strategiczne postrzeganie tej części świata przez największe mocarstwa. Dodatkowo zmiany klimatyczne spowodowały dramatyczne zmniejszenie pokrywy lodowej, co umożliwiło całoroczny dostęp do wcześniej niedostępnych obszarów morskich i szlaków żeglugowych. Rosja od zawsze traktowała Arktykę jako swoją strefę wpływów i systematycznie zwiększała swoją obecność militarną powyżej koła podbiegunowego. Kreml budował nowe bazy wojskowe, modernizował flotę lodołamaczy i przeprowadzał coraz bardziej agresywne ćwiczenia wojskowe w tych wodach. Moskwa nie ukrywała swoich ambicji dominacji w regionie, publicznie deklarując zamiar kontrolowania arktycznych szlaków transportowych i zasobów naturalnych. dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Flota Północna Rosji rozpoczęła masowe manewry wojskowe na Morzu Barentsa, angażując dwadzieścia okrętów wojennych różnych klas. To była demonstracja siły, która miała pokazać gotowość Rosji do obrony swoich interesów w regionie arktycznym. Co szczególnie zastanawiające, data tych ćwiczeń dokładnie pokrywała się z momentem, gdy samotna beluga po raz pierwszy pojawiła się w zatoce u wybrzeży wyspy Ingøya. Zbieg okoliczności wydawał się zbyt uderzający, aby być przypadkowy. Czy wieloryb uciekł właśnie podczas tych manewrów? Czy może został celowo wysłany w kierunku norweskich wód, a następnie coś poszło nie tak i stracono nad nim kontrolę? Te pytania pozostawały bez odpowiedzi, ale timing wydarzeń tylko podsycał międzynarodowe spekulacje.
Relacje między Norwegią a Rosją nigdy nie należały do ciepłych i przyjaznych. Norwegia od dziesięcioleci była uważana za najbardziej pronatowskie państwo w Skandynawii, co zawsze wywoływało frustrację w Moskwie. Rosjanie od lat z zazdrością patrzyli na norweskie wyspy na dalekiej północy oraz strategiczne szlaki morskie kontrolowane przez Oslo. Jednak w ostatnich latach napięcie między tymi dwoma krajami osiągnęło poziom niewidziany od czasów zakończenia zimnej wojny. Norwegia wielokrotnie publicznie oskarżała Rosję o prowokacyjne działania militarne i technologiczne w bezpośrednim sąsiedztwie swoich granic. Szczególnie niepokojące były doniesienia o systematycznym zakłócaniu sygnałów nawigacyjnych G P S w regionie Finnmark, co stwarzało realne zagrożenie zarówno dla cywilnej żeglugi, jak i połączeń lotniczych. Od dwa tysiące siedemnastego roku norweska służba wywiadowcza, znana pod nazwą Etterretningstjenesten lub w skrócie E-Tjenesten, systematycznie dokumentowała rosyjskie prowokacje. Ta najważniejsza agencja wywiadu wojskowego kraju przedstawiała rządowi w Oslo coraz bardziej alarmujące raporty.
Według tych dokumentów Rosja regularnie przeprowadzała ćwiczenia symulujące ataki powietrzne na norweskie instalacje wojskowe. Szczególnym celem tych pozorowanych nalotów była tajna instalacja radarowa zlokalizowana w nadmorskim mieście Vardø. To małe miasteczko portowe, liczące zaledwie kilka tysięcy mieszkańców, nagle znalazło się w centrum międzynarodowego konfliktu. Vardø położone jest w regionie Finnmark, dokładnie tym samym regionie, gdzie znajduje się wyspa Ingøya. Odległość między tymi dwoma lokalizacjami wynosi zaledwie kilkadziesiąt kilometrów, co czyni pojawienie się rosyjskiego wieloryba w tych konkretnych wodach jeszcze bardziej podejrzanym. Norweska instalacja w Vardø oficjalnie służy do monitorowania ogólnej aktywności powietrznej i kosmicznej. Jednak Rosja jest przekonana, że obiekt ten został stworzony jako element systemu obrony przeciwrakietowej NATO oraz do prowadzenia intensywnego szpiegostwa elektronicznego wymierzonego w Federację Rosyjską. Kreml wielokrotnie protestował przeciwko istnieniu tej bazy, twierdząc, że stanowi ona bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego Rosji. Moskwa oskarżała Oslo o udostępnianie infrastruktury NATO do prowadzenia działań wywiadowczych w bezpośrednim sąsiedztwie rosyjskiej granicy. Z kolei Norwegia odpowiadała, że Rosja sama prowokuje konflikty, organizując coraz bardziej agresywne manewry wojskowe i gry wojenne tuż przy norweskich granicach morskich. Te manewry NATO, według rosyjskiego stanowiska, były wysoce prowokacyjne i całkowicie niepotrzebne, służąc jedynie eskalacji napięcia w regionie. W tym kontekście geopolitycznego konfliktu pojawienie się belugi z rosyjską uprzężą nabierało zupełnie nowego wymiaru. Czy zwierzę było częścią operacji rozpoznawczej wymierzonej w norweską instalację radarową? Czy miało monitorować ruch statków NATO w regionie? Eksperci wojskowi zwracali uwagę na jeszcze jeden intrygujący szczegół. Napisy na uprzęży były wykonane alfabetem łacińskim, a nie cyrylicą używaną w języku rosyjskim. To rodziło dwie przeciwstawne teorie. Pierwsza głosiła, że mogła to być próba fałszywej flagi, gdzie ktoś inny niż Rosja chciał sprawić wrażenie, że wieloryb pochodzi z rosyjskiego programu. Druga teoria sugerowała, że sami Rosjanie celowo użyli łacińskiego pisma, aby w razie wpadki móc zaprzeczyć związkom ze zwierzęciem i zachować wiarygodne zaprzeczenie. Nie było żadnych oficjalnych oświadczeń ani z Moskwy, ani z Sankt Petersburga. Nikt nie zgłosił zaginięcia wieloryba. Nikt nie przyznał się do prowadzenia programu szkolenia beług. Martin Biuf z Norweskiego Instytutu Badań Morskich był absolutnie przekonany o militarnym pochodzeniu zwierzęcia. W wywiadzie dla N R K powiedział, że zna wielu kolegów naukowców, którzy zakładają znaczniki satelitarne na białe wieloryby, jednak nikt nie używa tego typu sprzętu. Nigdy nie widział, aby ktokolwiek prowadził badania naukowe w taki sposób. Jeśli wieloryb pochodzi z Rosji, a istnieją ku temu bardzo mocne podstawy, to na pewno nie byli to rosyjscy naukowcy, ale raczej rosyjska marynarka wojenna. Pozostawało jednak fundamentalne pytanie. Dlaczego Rosja miałaby stracić wieloryba akurat w tym obszarze, w bezpośrednim sąsiedztwie kluczowej norweskiej instalacji wojskowej? Czy była to nieudana operacja szpiegowska, która przypadkowo wyszła na jaw? Odpowiedzi na te pytania nadal pozostawały głęboko ukryte w tajnych archiwach rosyjskiego Ministerstwa Obrony. Nie wszyscy eksperci byli przekonani o militarnym pochodzeniu tajemniczej belugi i szybko pojawiły się alternatywne wyjaśnienia, które łączyły zwierzę z Rosją, ale w zupełnie innym kontekście niż programy wojskowe.
Zaledwie dwa miesiące przed pojawieniem się wieloryba u wybrzeży Norwegii, w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku rosyjska Federalna Służba Bezpieczeństwa przeprowadziła spektakularny nalot na fermę rybną położoną na dalekim wschodzie kraju. Operacja F S B ujawniła przerażające warunki, w jakich przetrzymywano dziesiątki morskich ssaków przeznaczonych do nielegalnego handlu. Funkcjonariusze zarekwirowali jedenaście orek oraz dziewięćdziesiąt beług, które były trzymane w ciasnych basenach pełnych brudnej wody, bez odpowiedniej opieki weterynaryjnej i w warunkach skrajnego przeludnienia. Zwierzęta były hodowane i łapane wyłącznie w celu sprzedaży do chińskich oceanariów i parków rozrywki, gdzie mogły przynieść właścicielom fermy ogromne zyski, sięgające milionów dolarów. Sprawa natychmiast wywołała masowe oburzenie w rosyjskim społeczeństwie, a organizacje broniące praw zwierząt zaczęły wywierać ogromną presję na władze, żądając natychmiastowego uwolnienia ssaków morskich. Skandal osiągnął takie rozmiary, że osobiście zaangażował się w niego prezydent Rosji Władimir Putin, który publicznie potępił nieludzkie traktowanie zwierząt i nakazał przeprowadzenie śledztwa w sprawie odpowiedzialnych za tę nielegalną działalność. To była rzadka sytuacja, w której najwyższy przywódca kraju osobiście interweniował w sprawie dotyczącej ochrony zwierząt, co pokazywało skalę publicznego oburzenia. Część analityków zaczęła spekulować, że beluga znaleziona u wybrzeży Norwegii mogła być jednym z tych uratowanych zwierząt.
Teoria ta zakładała, że podczas operacji ratunkowej lub późniejszego transportu jedno ze zwierząt mogło uciec i rozpocząć długą podróż wzdłuż norweskiego wybrzeża. Uprząż mogła pochodzić z okresu, gdy beluga była szkolona przed planowaną sprzedażą do komercyjnego oceanarium. Jednak ta teoria nie wyjaśniała wszystkich zagadek, ponieważ nalot F S B miał miejsce na dalekim wschodzie Rosji, tysiące kilometrów od miejsca, gdzie znaleziono wieloryba. Inni eksperci wskazywali na zupełnie inny aspekt rosyjskiego systemu prawnego dotyczącego morskich ssaków. Rząd w Moskwie od lat wydawał specjalne licencje społecznościom zamieszkującym daleko na północy kraju, pozwalające im na łapanie beług w celach komercyjnych. Te zwierzęta były następnie szkolone i sprzedawane do oceanariów oraz parków wodnych na całym świecie, generując znaczące dochody dla ubogich społeczności arktycznych. Jedna z takich licencji została wydana wiosce Milmokpo, niewielkiej osadzie położonej w półautonomicznej Republice Karelii nad Morzem Białym. Ta arktyczna wioska, zamieszkana przez zaledwie kilkaset osób, leży w głębi lądu od Morza Barentsa, ale odległość od Nilmokpo do wyspy Ingøya wynosi mniej niż tysiąc sześćset kilometrów. Dla belugi, która potrafi pokonywać ogromne dystanse, taka podróż byłaby całkowicie możliwa do wykonania w ciągu kilku tygodni intensywnego pływania. Wieloryb mógł być jednym ze schwytanych stworzeń, które podczas procesu szkolenia lub transportu zdołało uciec swoim opiekunom i rozpoczęło samotną wędrówkę wzdłuż wybrzeża. Uprząż znaleziona na zwierzęciu mogła być po prostu narzędziem treningowym używanym przez handlarzy do przyzwyczajania beług do noszenia sprzętu, zanim zostałyby one sprzedane do obiektów komercyjnych. Napis Sankt Petersburg na klamrze mógł wskazywać na producenta sprzętu treningowego, który dostarczał swoje produkty różnym fermom i ośrodkom szkoleniowym w całej Rosji. Ta teoria miała tę zaletę, że wyjaśniała oswojone zachowanie zwierzęcia wobec ludzi oraz profesjonalną konstrukcję uprzęży, jednocześnie nie wymagając istnienia tajnego programu wojskowego.
Morten Wikebe, były norweski konsul w rosyjskim mieście Murmańsk, zaproponował jeszcze inną fascynującą możliwość, która całkowicie odbiegała od militarnych spekulacji. Wikebe twierdził, że beluga przypomniała mu wieloryba terapeutycznego, którego osobiście widział dziesięć lat wcześniej podczas wizyty w ośrodku nurkowym na północy Rosji. Tamto zwierzę było wykorzystywane w ramach programu terapeutycznego dla grup dzieci z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Wieloryb był szkolony do interakcji z młodymi pacjentami, pozwalając im na dotykanie go i pływanie w jego towarzystwie, co miało pozytywny wpływ na ich rozwój emocjonalny i społeczny. Takie programy terapii z udziałem delfinów i małych wielorybów były dość popularne w krajach byłego Związku Radzieckiego, gdzie wierzono w lecznicze właściwości kontaktu z morskimi ssakami. Wikebe sugerował, że beluga mogła uciec z podobnego ośrodka terapeutycznego i po prostu błąkała się po wodach arktycznych, szukając ludzkiego towarzystwa, do którego była przyzwyczajona przez lata pracy z pacjentami. Ta teoria również miała swoje mocne strony, zwłaszcza jeśli chodzi o wyjaśnienie niezwykle przyjaznego i oswojnego zachowania zwierzęcia. Wieloryb terapeutyczny byłby codziennie w kontakcie z dziesiątkami ludzi, co sprawiłoby, że traktowałby obecność człowieka jako coś całkowicie naturalnego i pożądanego.
Uprząż mogła być częścią standardowego wyposażenia używanego podczas sesji terapeutycznych, pozwalającego na montowanie kamer do dokumentowania postępów pacjentów lub na przyczepianie zabawek i innych elementów wspierających terapię.
Napis Sankt Petersburg mógł oznaczać po prostu miasto, w którym wyprodukowano sprzęt dla rosyjskich ośrodków terapeutycznych. Problem z tą teorią polegał jednak na tym, że nikt nie zgłosił zaginięcia tak cennego zwierzęcia terapeutycznego, którego szkolenie zajmowałoby lata i kosztowałoby dziesiątki tysięcy dolarów. Wszystkie te alternatywne wyjaśnienia miały jedną wspólną cechę. Żadne z nich nie zostało oficjalnie potwierdzone przez rosyjskie władze, ani przez jakąkolwiek instytucję zajmującą się hodowlą lub szkoleniem morskich ssaków. Moskwa zachowywała uporczywe milczenie w tej sprawie, nie potwierdzając ani nie zaprzeczając jakiejkolwiek z teorii. Brak oficjalnej reakcji ze strony Kremla był być może najbardziej zagadkowym aspektem całej tej historii. Jeśli wieloryb rzeczywiście pochodził z cywilnego programu hodowlanego lub terapeutycznego, dlaczego jego właściciele nie zgłosili zaginięcia i nie podjęli prób odzyskania cennego zwierzęcia? Z drugiej strony, jeśli beluga była częścią tajnego programu wojskowego, rosyjska marynarka wojenna z całą pewnością nie przyznałaby się publicznie do prowadzenia takich operacji, zwłaszcza po tym, jak zwierzę zostało odkryte w wodach obcego państwa należącego do NATO.
Wieloryb beluga szybko stał się absolutną sensacją w małej społeczności zamieszkującej wyspę Ingøya i przyległy region Finnmark.
Miejscowe dzieci, zafascynowane oswojonym zachowaniem tajemniczego morskiego gościa, postanowiły nadać mu imię, które miało odzwierciedlać zarówno jego gatunkową przynależność, jak i domniemane pochodzenie. Wymyśliły portmanteau łączące norweskie słowo chwal, oznaczające wieloryba, z powszechnie znanym rosyjskim imieniem Władimir. Tak narodził się Hvaldimir, nazwa, która błyskawicznie przyjęła się w mediach i stała się synonimem całej tej niezwykłej historii. To imię było jednocześnie żartobliwe i celne, subtelnie nawiązując do spekulacji o rosyjskim pochodzeniu zwierzęcia, bez bezpośredniego oskarżania kogokolwiek.
Hvaldimir zaczął regularnie pojawiać się w pobliżu nabrzeży, podpływając do cumujących łodzi i wyraźnie poszukując interakcji z ludźmi. Zaledwie kilka dni po tym, jak rybacy usunęli z niego uprząż, doszło do incydentu, który jeszcze bardziej zwiększył popularność Hvaldimira i definitywnie potwierdził jego wyjątkowe przyzwyczajenie do kontaktu z człowiekiem. Norweska kobieta pływała na kajaku w pobliżu miejsca, gdzie wieloryb często się pojawiał, filmując go swoim telefonem komórkowym iPhone. W pewnym momencie smartfon wyślizgnął się z jej rąk i zaczął tonąć w lodowatej wodzie. Kobieta była przekonana, że urządzenie jest już stracone, ponieważ zatonęło zbyt szybko, aby mogła je wyłowić. Ku jej absolutnemu zdumieniu Hvaldimir natychmiast zanurkował i po kilkunastu sekundach wynurzył się z telefonem delikatnie trzymanym w pysku. Wieloryb podpłynął bezpośrednio do kajaka i zwrócił urządzenie właścicielce, jakby doskonale rozumiał, że przedmiot został zgubiony przypadkowo i powinien zostać zwrócony. Całe zdarzenie zostało uchwycone na wideo przez innych obserwatorów znajdujących się w pobliżu, a nagranie błyskawicznie rozprzestrzeniło się w mediach społecznościowych na całym świecie. Film został obejrzany miliony razy, a komentarze pod nim były pełne zachwytu nad inteligencją i pomocnym charakterem zwierzęcia. Wielu widzów argumentowało, że takie zachowanie było absolutnym dowodem na to, że Hvaldimir przeszedł intensywne szkolenie w zakresie odzyskiwania obiektów z wody, co było klasycznym zadaniem wykonywanym przez zwierzęta w programach militarnych. Sceptycy odpowiadali, że równie dobrze mogło to być zachowanie wyuczone podczas terapii lub po prostu naturalna ciekawość połączona z chęcią interakcji z ludźmi. Niezależnie od interpretacji, incydent z iPhone'em uczynił Hvaldimira międzynarodową gwiazdą i przyciągnął do regionu Finnmark dziesiątki dziennikarzy oraz turystów pragnących osobiście zobaczyć słynnego wieloryba. Lokalna społeczność przyjęła Hvaldimira z otwartymi ramionami, traktując go jako coś w rodzaju maskotki regionu. Dzieci regularnie przychodziły nad brzeg, aby poobserwować wieloryba i rzucać mu piłki, które on chętnie odzyskiwał i przynosił z powrotem, jakby był wielkim psem morskim. Właściciele łodzi musieli jednak zachowywać ostrożność, ponieważ Hvaldimir miał zwyczaj podpływania bardzo blisko i czasami niepokojąco mocno ocierania się o kadłuby statków, co mogło potencjalnie uszkodzić zarówno łodzie, jak i samego wieloryba. Władze morskie wydały specjalne ostrzeżenia dla żeglarzy, prosząc ich o zachowanie szczególnej czujności w wodach, gdzie przebywał Hvaldimir, oraz o niekarmienie go, aby nie zwiększać jego uzależnienia od ludzkiej obecności. Naukowcy z Norweskiego Instytutu Badań Morskich rozpoczęli regularne monitorowanie stanu zdrowia zwierzęcia, obawiając się, że jego nadmierne przywiązanie do ludzi może stanowić zagrożenie dla jego długoterminowego przetrwania w dzikiej naturze. Hvaldimir nie opuścił norweskich wód i przez kolejne miesiące był regularnie obserwowany w różnych lokalizacjach wzdłuż wybrzeża. Wieloryb wykazywał zdolność do samodzielnego polowania i nie był zależny od ludzkiego karmienia, co uspokajało naukowców martwiących się o jego zdolność do przetrwania. Jednak jego uporczywe poszukiwanie kontaktu z ludźmi pozostawało niezmienne. Hvaldimir podpływał do łodzi rybackich, jachtów, a nawet większych statków handlowych, zawsze wywołując mieszankę zachwytu i niepokoju wśród załóg. Niektórzy rybacy raportowali, że wieloryb czasami podążał za ich łodziami przez godziny, jakby szukał towarzystwa lub czekał na jakieś polecenie, które nigdy nie nadchodziło.
To zachowanie tylko pogłębiało przekonanie, że Hvaldimir był zwierzęciem wyszkolonym do wykonywania konkretnych zadań pod ludzkim nadzorem i że jego pojawienie się w norweskich wodach było wynikiem nieudanej misji lub ucieczki z miejsca, gdzie był trzymany. Zagadka pochodzenia Hvaldimira pozostała nierozwiązana mimo intensywnych dziennikarskich śledztw i międzynarodowego zainteresowania sprawą. Rosyjskie władze nigdy oficjalnie nie odniosły się do sprawy, nie potwierdziły ani nie zaprzeczyły prowadzeniu współczesnego programu szkolenia morskich ssaków do celów wojskowych. Brak jakiejkolwiek oficjalnej reakcji ze strony Moskwy był być może najbardziej wymownym aspektem całej historii. Jeśli wieloryb faktycznie pochodził z programu militarnego, przyznanie się do tego oznaczałoby publiczne ujawnienie prowadzenia operacji szpiegowskich w wodach państwa NATO, co mogłoby mieć poważne konsekwencje dyplomatyczne. Z drugiej strony, jeśli Hvaldimir był po prostu zbiegłym zwierzęciem z fermy hodowlanej lub ośrodka terapeutycznego, dlaczego jego właściciele nie zgłosili się po odbiór tak cennego osobnika? Milczenie wszystkich potencjalnie zaangażowanych stron sprawiło, że sprawa pozostała otwarta, a spekulacje nadal krążyły w mediach międzynarodowych. Do dzisiaj prawdziwe pochodzenie Hvaldimira stanowi jedną z najbardziej intrygujących współczesnych tajemnic związanych z działalnością wywiadowczą i militarną. Czy był to rosyjski wieloryb szpieg, który przypadkowo ujawnił istnienie tajnego programu? Czy może był to niewinny uciekinier z komercyjnej fermy hodowlanej lub ośrodka terapeutycznego? Odpowiedzi na te pytania pozostają ukryte w tajnych archiwach, do których dostęp ma jedynie wąskie grono osób z najwyższych poziomów rosyjskich służb bezpieczeństwa. Historia Hvaldimira pokazała jednak światu, że zimnowojenna rywalizacja w wykorzystaniu morskich ssaków do celów militarnych prawdopodobnie nigdy się nie zakończyła, a jedynie przeniosła się w głąb arktycznych wód, gdzie lodowate głębiny skrywają tajemnice, o których większość z nas nigdy się nie dowie. Jeśli ta historia Was zafascynowała i chcecie więcej takich niesamowitych opowieści z historii wojennej i szpiegowskiej, zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym materiałem. Piszcie w komentarzach, czy uważacie, że Hvaldimir był rosyjskim szpiegiem, czy może macie własną teorię jego pochodzenia. Subskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych fascynujących historii, które dla Was przygotowuję. Do zobaczenia w następnym odcinku.